Krzysztof, podobno ty tam jakieś furki z Niemiec ściągasz. To rozejrzyj się tam za jakąś taką ładną bryczką na moją kieszeń, tylko pamiętaj. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Do zobaczenia.
Golf Plus w 2007 roku. 3500 euro, proszę ja was. 1.6 MP i 102 konie. Widać kilometraż? Kuźwa, osobiście nie widzę, jaki jestem przytyty. 281 tysięcy. Dlatego jest tak tanio. O szlak. Ładny golfik taki. 1.6 MPI. 2.7 rok. Ale przebieg jest 280.
Do Polski minus 100.
Ale 3300 euro. 3300 euro. Siódmy rok. 1.6. Możesz ty, Karolku. Odpalamy? Zapytam najpierw o cenę, czy masz o co walczyć, nie?
Wiesz co, no bo one tak widzisz, one tak stoją, wiesz, są ceny, bo to wiesz, automat jest tani, automat jest tani.
No. Okej. Widzimy, a to jest manual, okej, dobra.
No, tu jest, widzisz, automat 6, a to jest stara to jest, a tu jest jakaś tam benzyna Navi, ale czy to jest manual, czy automat?
Co to jest za 11? Co to jakaś zmyłka? Okej, dobra, bo nie widzę, ślepy.
Czyli w manualu będą fajne w miarę, to jest też automat.
Tak zwane poszukiwane, jeszcze nie wydymane tym bardziej.
Tak, a tu jest tak, z Navi, manualna, 22 400.
Lustro grzane. Już robi cenę, już robi cenę.
Już robicie. I Navi MM, nie? Alumy, manual, auto.
2,4. Wow, wow, właśnie. Będziemy pytać, czy akurat. Wezmę klucza, co?
Weź klucza.
Ja.
Najpierw tej ceny, najpierw sobie
Dobra, weźmy klucze. 2,4 benzyna, 3500. Aż nagram, bo
2,4 to jest
to jest ten silniczek gazowy.
2,4 rok.
No.
No powiem ci, że zła ona nie jest.
To jest ziarno kawy. Fotel cały. Dywan przeprać. Nie zwalnięta gdzieś? Elektroniczek.
Parktroniczek. Opona średnia, trzeba by tam coś z nią podłubnąć.
Nie ma w ogóle.
Nie ma opony, no coś tam jest, ale żeby jakieś szaleństwo, to bym się nie kusił o jakieś pochlebstwa. Jezus!
I w manualu, nie wiesz?
Guziki, manualna szóstka, o to chodzi. Guziki niezmordowane jakieś szczególnie mocno.
No trochę tam gdzieś nie przypalone jakby tak, jakby miał gorące palce.
No właśnie takie jakieś z ciepła, co to jest? Aha, dosłowka, nie.
Jakby gorące palce miał.
To jest dosłowka. A sobek się otwiera, a prądem, dobra.
No, na dobrym, wiesz, na dobrym wyposażeniu ona jest.
Gorący palec. Nawigator.
No.
Jakaś taka kawa dla zapachu woził. No szaleństwo, powiem wam, szaleństwo Abdullaszka.
Tak. Tak, tak.
Poduszek jest co? Tyle co trzeba, czyli 6.
Bez szyberdachu. No tu jest cała i powiem ci, że jakby to miało kosztować trójkę, to ja bym to wziął.
Fotel nie jest. Zapytać czy Abdullaha. Leś pan tam negocjować. Abdullah leży aktualnie na podłodze.
2,4 to tam będzie 170 chyba, nie?
Tak właśnie przez te dwie rurki mnie zmyliło. Ale nie ma katastrofy.
Na parktroniku cała generalnie jest. Tu ma jakąś gapeczkę na boczku.
Drobiazg. Wielkie auto ogromne.
Bez roboty specjalnej. W czarnym kolorze. Równe szczeliny. A klapa jest w bagażniku.
Czy to jest nowy halogen na dole? Taki ładniejszy, długi? Czy mi się myli, to jest A8? Czy to było okrągłe takie w A6 stare?
Nie, chyba. Powiem ci, że co ta taka jakaś jest przemalowana. Do polerki.
Do polerki ze słoneczka.
Do polerki, ale powiem ci.
Widz rozmyśla. Klęczy za bryką? <laughs> Dobrze. Pajero, RAV4. Szaran. Ojoj.
Czekaj, gdzie ja muszę to sprawdzić.
Licz pan spokojnie. Nie mów tak, to na pewno ktoś tym jeździł rozsądny. <laughs> Haha, może być. Verso? 1.8 bardzo poszukiwane. Benzynowcy.
1.8 jest?
A ja wiem. Obroty do 8, czyli jest wielka szansa.
Albo 1.6 tam.
Alufelga w bagażniku czy sama guma? Only guma. Piąty stara może, co? Ale przy dobrej cenie.
W dobrej cenie. Zimówka jest.
Przy dobrej cenie zima jest.
Bo zimówka i lato, a tu zimówka.
Zima za mocno. To jest taki specjalny miks.
A nie, nie.
Miks owocowy. Dżuk. Do biura pytać, to jest właśnie biuro. Na tańsze to szło, ale od pewnego czasu to jakaś tak krepacja jest, że
No wiesz, o co chodzi, bo ja patrzę na Otomoto, ja nie widzę na tym zarobku wcale.
kompletnie, nie?
No właśnie.
Kompletnie. Mam to samo odczucie i dlatego idę wyżej.
525 AD jednak.
Diesel, no.
Ale z hakiem wkręconym to próbujemy szukać. No gdyby taką kultową mikrę z dachem ze szmaciory. Aż ty pieronie jeden. Jasmina tu jeździła. I Zośka. Sofia. Nie, idę, czekajcie, bo idę. Mam tu skumany temat. Kumple z wojska to mi wyhaczyli. Ale stan jest dachu. Nie idę dalej. Średni. O! Ktoś chciał taki to jest live? Nie live. O Chrystusie Zbawicielu. Chyba, że tanio. Czy bebechy wyrzuci? A to jest to nowsze, nie chcemy. Kultowo zakopcone. 1.6 kultowy. MPI 102-konny. Ciąg. Parktronik z tyłu. Z szyberdaszkiem w 1.6. Gałka z GT. I kierownica jakaś ciekawa. Halogen jest, opona świetna. Coś tu już pod maską grzebał, paluchy brudne są odbite. Kogo znowu tu pytać? Ja pierdzielę.
Szczerze nie wiadomo czy.
Chyba ta sama budka co przedtem, co?
Tak.
Co było tam coś, to pytaliśmy już wcześniej. Tak, czarnego, okej. Kolejny. Coś tam pytał, no one są, no nie znam, że wyginęły, są. Siódemka. Idę pytać o sztuki. Taki jestem sztukmistrz kuźwa z Lublina. Pozdrawiam oczywiście Lublin. Chłopaki odpalają na kable tego A6, a my idziemy sobie jeszcze zajrzeć na różowe babskie pojazdy. RAV4, nie znam ceny w ogóle. Mazda trójka też nie znam. W ogóle nie wiem, o co chodzi. A jak przepraszam, to przepraszam. Lisek. RAV4 od leśniczego. Takie auteczko. Odpalamy na kablusie. Rachu ciachu będzie po strachu.
Do tej trójki, wiesz?
Zwarcie na ABS-ie.
No.
To później już taka historia, że nie, tu 1300, jakieś dokładki, quattro. Cio. Nogi mi zabrakło. Zagłębie Issana, ja pierdzielę, czad.
Rudy Plus. To nie wiem, czyje to w ogóle jakieś nowe place, dopiero się ustawiają. Mnie tu bardziej Rudy interesuje. Kim jest Rudy? Właśnie o kolor mi chodzi. 8000 obrotów, czyli benzyna. 1.6. 1.6, benzyna pytać?
Śmieszny, nie kolor?
No właśnie, super kolor.
Bardzo ładny.
Kolor zarąbisty jest.
Bardzo ładny jest kolor.
Cegła jest fajny.
Rudy, cegła taka, no fajny, fajny.
Zapytam, co? Jakaś to jest alufelga, co to tam mają? Stalówka tu jakaś jest. Zima na nie wiem na czym. Jakaś siatka z owocami, idę pytać. Kolosik. Też tam ostatnio się jarał tematem. Szkiełko na dachu, proszę Państwa. Jasny skórek, nawigator. Rok mi nieznany, już znany ósmy. To są auta 4x4. Odłączane guziczkiem typu dzyndzelek. Niedrogie. 9. Mamy 10. roczek, ładną. Wszystko z literką M, czyli od Mariusza to jest. Od Mariusza. Aż se siadnę i opierdyle. Od Mariusza kierownica. Od Mariusza to jest też to. Proszę Cię uprzejmie. Ile najechane? Dobry przebieg.
No,
A tu jest kubek, dobra. Tu jest kubek. Siedziska zarąbiste.
190.
Czarny podsufit. Fajna. 4,9 miejscowego eurofunta. Coś tu mało tych guziczków, nie?
No jakby.
Gdzie się parktronika odłącza?
Klimka.
A to co to będzie? Jakiś taki czujniczek?
Przełączę. Nie, ale to
Nie naciskaj, bo tam klapa na głowę. Przeczyściutkie te siedziska, przeczyściutkie.
przeczyściutka jest, no naprawdę, ona jest.
Przewspaniałe to aucisko. Naprawdę, oż kurde. Przezadbana.
aha.
Przezadbane auto.
Ładna.
Przezadbane.
Ładna, no. Ładnie samym się zaświeci.
Zarąbiste. Czekaj, sobie jeszcze. No jak byłem był, to będę oglądał, nie?
No, no.
Przefajne to auto jest. Opona, opona, opona. Tarcza jest. Klimka hula, jak wściekła. Ja? Właśnie nie wiem. Sekundeczkę. Mamy tutaj lingwistyczny problem z sąsiadem. A żeby maskę podnieść. Podnieść maskę. To lubię najbardziej w tych BM-kach.
Siatka na komary. No, pod sufit klasa jest.
Anın 33 932.
Jest jakiś dojazd. O, pusto. A to jest komplecik. Z tyłu jest klasa, ale uwielbiam to w BMKach tych. Widzę? Sprzedana.
Kurwa.